Następne pytanie od Łukasza. Jestem na etapie tworzenia systemu inwestycyjnego. Na giełdzie popełniłem wszystkie możliwe błędy, jakie można, i dlatego jestem w plecy około dwadzieścia tysięcy P L N, mimo że po pierwszym roku gry byłem piętnaście tysięcy do przodu. Od razu przejdę do pytań może. W jaki sposób otrzymujemy sygnały od systemu A F L, mail lub S M S i z jakiej ilości rynków? Czyli znowu mówimy o AmiBrokerze w tym momencie. Z AmiBrokera można otrzymywać sygnały w dowolny sposób. Można go tak skonfigurować, że będzie wysyłał maila, można go tak skonfigurować, że będzie grał muzyczkę. Można by również zrobić, że będzie wysyłał S M S a. Nie bezpośrednio, trzeba wiedzieć, jak sobie z tym poradzić, ale tak naprawdę AmiBroker może zrobić wszystko w momencie, kiedy stwierdzi, że jest sygnał. Może wysłać coś przez internet, może coś wbudować w stronę W W W, jakiś napis, że masz sygnał, albo na przykład zapisać historię sygnałów. Wszystko to jest w AmiBrokerze do zrobienia.